Rośnie napięcie na linii Rosja-Niemcy. Berlin blefuje Rosja, Berlin blefuje, pora już odkrywać karty. Rosja oczekuje od Niemiec rezultatów badań świadczących o wykryciu bojowego środka trującego u opozycjonisty Aleksieja Nawalnego, oświadczyła we wtorek ósmego września rzeczniczka M S Z Maria Zacharowa. Pora już odkrywać karty, oznajmiła i dodała, że Berlin blefuje. W ostatnich dniach w Instytucie Farmakologii i Toksykologii Sił Zbrojnych Niemiec Instpharmtox oświadczono, że laboratorium zdołało w sposób niezaprzeczalny dowieść obecności bojowego środka trującego w próbkach biomedycznych blogera, oznajmiła Zacharowa. Niemiecki instytut, powołując się na wymogi tajności, oświadczył, że nie poda dalszych informacji o użytych metodach i procedurach, kontynuowała rzeczniczka. Dodała następnie, o jakiej tajności można mówić, jeśli, według informacji mediów, nasila się wymiana informacji pomiędzy kliniką Charité, laboratorium Bundeswehry, brytyjskim laboratorium Porton Down, a także instytucjami bułgarskimi. Zacharowa powołała się także na wypowiedź szefa M S Z Niemiec Heiko Maasa, który, według jej słów, ocenił, że istnieje wiele świadectw dotyczących związku państwa rosyjskiego ze stanem Nawalnego. To zbyt poważne, by pozwolić, aby oficjalni przedstawiciele Niemiec zachowali wszystko dla siebie. Oczekujemy od Berlina przedstawienia wszystkich posiadanych danych, zarówno rezultatów badań Bundeswehry, jak i owych świadectw, którymi dysponuje M S Z R F, oznajmiła Zacharowa. Jak dodała, ambasador Niemiec jest oczekiwany w M S Z Rosji. Pora już odkrywać karty, dlatego że dla wszystkich jest jasne, Berlin blefuje, oznajmiła przedstawicielka M S Z.